Spędzam wroty. Dawaj, dawaj. Wierzę w ciebie, dawaj, dawaj, dawaj. No i chuj. Stójcie i bijcie, powinniście to zbić. Mamy teraz Frosta, to jest zupełnie inny kaliber rozgrywki teraz. Tylko wiesz co? Nestor, czy masz na Froście obelisk? To jest pytanie. To jest ostatnie W. Nestor?
<chuckles> Ne- Nestor.
No zmieniam. Już ci daję W.
Ma, a masz. Do, no i zajebiście. Nie, bo pytałem, nie wiedziałem, a teraz, no, no to teraz to jesteśmy do przodu. Dobra, lecimy.
Dobra, kURZ, ja na razie lecę. Jak coś, to pisz mi, co się dzieje i tyle.
E,
Albo też tu będę do was wbijał, jak mnie tu zostawicie, dacie mi jakąś rangę.
Tak, śmiało. No ogólnie pewnie jeszcze nie jest tak, że rozwiązujemy wszystko w pizdu, ale z pewnością do końca tygodnia, jak nie pojawi się nikt, kto byłby zainteresowany wspólną grą, no to pójdziemy po prostu robić swoje. Wejdźcie bardziej w prawo do pokoju, jak możecie, bo jest lipa, widzę.
No tak. Dobra, no to miłej rozgrywki.
Dobra, zrobimy go, nie potrzebujemy chyba bić.
No, na razie.
Tak, bierz skrzynię.
Ja będę worki.
No, zostaw Nestor
Spoko, teraz nie, teraz nie podjebie.
<coughs> Stójcie razem i na tym batoniku spokojnie, bo widzę, że strasznie szybko wszystko robisz. Głowa, klata, buty i dopiero E. Więc nie spiesz się.
Dobra. Dobra.
Podejdźcie ze mną do tego filara, bo będzie tak, że ten mob będzie podróżował. Mocny healing. Stój w tych runach, to będziesz mocniej mnie też leczył. Pięknie, dobra.
Kurwa, elegancko to idzie.
No, z Frostem to już każdy dostaje delikatny boost, to już mówię. Brakowało nam tego. Czerwony boss. O kurwa.
No, czerwony bossik. Będzie dobrze.
Czasami, czasami jest taki dzień, że wchodzisz i wszystko jest twoje, nie? I oby to był ten dzień, że nikt się nie przypierdoli, skosimy exp, fame, pieniądze, wszystko.
No fame jak chuj idzie.
Worki kto zbiera?
Eee, Nie.
Ja. Jaro.
Jaro.
Pobiegliście kurwa beze mnie.
Może po prostu tak, kociek. Będzie łatwiej.
Cza.
I chuj. Spróbujmy jeszcze utrzymać, powinno dać radę. Czy nie?
Nie, bo został nam jeden deps.
A, no to wypierdalamy.
<laughs> Tarcza nie poszła.
Co się stało?
Tarcza nie poszła, krwawienie dostaliśmy od kusznika.
No nie poszła, bo byłem za daleko i jedyne co to zrobiłem, uratowanie kusza.
No, kociaro, kociaro był tak mocno w tyle. W sensie, że nie poczekaliśmy.
Dobra, luzik.
To wstawajcie spokojnie, będę pulował do góry teraz.
Kurwa, już nie powinien, nie powinien się wypierdalać.
Wstawajcie sobie spokojnie.
Firmie się zaraz rozje- rozjebie.
No. Dobra. Uwaga.
To jest T osiem static?
Tak.
Tak.
A można się dołączyć coś?
W zasadzie na kuszy albo froście. A kto przyszedł?
Trox, ja na froście.
A, no to, no to ty na froście miałeś być, to dawaj, bo bez ciebie to ledwo ciągniemy. No. Także nie można się dołączyć, tylko masz zarezerwowane miejsce, napisać, że będziesz.
Trzeba się dołączyć.
No, no.
W zasadzie to już ban leciał.
Tylko broni, jak możesz cztery, trzy, cztery, cztery, czyli takie pięć, dwa, sześć, dwa.
<laughs>
W zależności od tego, co tam cię tanio wyjdzie, żebyś nie płacił miliona, czy tam dwóch. Po prostu sobie sprawdź. Jak masz tysiąc trzysta pięćdziesiąt, jest ok. Jesteśmy niedaleko wejścia, więc po prostu jak przyjdziesz, to wyjdziemy po ciebie i wejdziemy jeszcze raz. Musimy zaczekać, tam jeden mob podróży.
Jaka mapa?
Red Tree Enclave. Czekamy jeszcze na moba, który podróżuje tam po lewej.
dziesięć do, do runy.
Oj. Śmiało, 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 mocno. Oj, oj, oj. Spadalski, spadalski, cofka, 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 cofka.
Mm.
Ale tam jebło.
Czy, czy nas, czy, co nas zajebało w sumie?
Miny.
Um, nie, mina nie wybucha, to jest slow.
A, miny.
Uh, nie topesz albo plama od tej czarodziejki.
Były nie, to nie toperze chyba.
No, to chyba nie to ale ja ich kompletnie nie widziałem.
Ale nawet tych nietoperzy nie widziałem.
On się
Bo
<laughs> To jest
zrespił na
one od...
problem.
nas chyba.
zrespiły się i od razu wyparowały, jak żeście pizgnęli z, z tego, nie?
Hmm.
A, ej, takie buty.
Dlatego trzeba zrobić te kilka kroków do tyłu. No tutaj niestety tak jest.
Ale kurwa, a zjebałem.
No, spokojnie. Działamy. Spokojnie, zejdą się. Przypominam o ciastkach, piętnaście procent fejma wskakuje.
Są jajka.
Jajka to.
Jeden chuj.
Nie, nie, nie.
Słodkie, to słodkie i tamto słodkie. A to w ogóle na pół godziny starcza. Myślałem, że to jest faktycznie piętnaście minut.
Dawaj, dawaj, dawaj. Oj chuj, postaram się. O, jak, jak utrzymał. Dobrze. Jak podnoście wszystko, jak dosłownie podnosicie śmieci jakiegoś e, tier trzeci albo coś takiego, to musicie wyrzucić z inwentory, bo worki sprzedają bardzo dużo informacji, jak, gdzie jesteśmy. Moby niekoniecznie, jakaś pusta strefa niekoniecznie, bo ludzie szukają, ale worki to sto procent.
Mhm.
Sprzedają nas w chuj.
No ja podnoszę wszystko, co widzę.
Spokojnie będę brał, ile mogę.
Mhm.
Na jeleniu jestem, to dużo udźwignię.
Dobra, i teraz tak, to się przyda wam ta informacja. W tym pokoju po prawej na dole, w którym byliśmy, tam uciekamy, jakby ktoś przyszedł, bo tam jest albo bezpiecznie, bo jest pusto, albo zejście na dół. I wchodzicie tam i spierdalacie dalej. Bo no niestety, ale może ktoś się przypierdoli, szczególnie w takim miejscu, więc od razu mówię po prostu.
Mhm.
Najpierw bierzemy moba, moby bez bossa. Dawajcie tutaj, próbujemy. Cofniemy sobie tam, bo zaraz boss się przypierdoli. Dobra, cofamy sobie tam. Zaraz sobie bossa weźmiemy. Dobra, na spokojnie.
Bez runy jest.
Tylko wejdźcie do pokoju i rozstawcie się delikatnie, bo on będzie skakał. I można bić go wszystkich. Śmiało, śmiało. Spoko, spoko, nie jest źle. Uwaga. Oj, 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 oj. Możesz pota użyć, możesz pota użyć.
Agro.
Dobrze, bo jak mnie nie obejmie, to bijemy dalej. I leczcie się na spokojnie.
Mhm.
Dobra, musicie dać mi miejsce teraz. Idźcie w lewo, ja pójdę w prawo. Spoko. Można bić, śmiało, śmiało.
Ach, przeskoczył.
To zrywamy? Bo dwóch nam leży depsów. No, zrywimy, bo to będzie ciężkie do zrealizowania.
W sumie głupio zrobiłem, nie biorąc scrolli. Na naprawienie gira.
Oj, to raczej się nie opłaci tutaj. Stolik już lepiej wziąć dla wszystkich. Bo jak się, sam się naprawisz, a nie się wystukałem, to i tak jest kupa.
Mhm.
Czekaj. Żeby leczyć wszystkich, zmienię skilla. Rozumiem, że zrobimy tego bossa i będziemy kończyć, tak?
No coś tra...
Czy tam jeszcze nie?
W zasadzie to nie.
Nie, nie, kolega mówił, że tam do jedenastej może być.
A kto idzie?
To, to, to nic.
Jaka rola? Okej.
Już się będę zabijać. Jednak lepszy od was.
Okej, no to, no to tak. Możemy rzucić okiem, czy coś jeszcze. Rozstawcie się, bo zaraz będzie skakane. No, pięknie. Bijemy, bijemy. Jeszcze mamy chwilę. Rozstawcie się delikatnie. Żeby nie stać koło siebie. Dobra, zmniejszam. Dobra, nie jest źle, był osłabiony.
A to y, ten, wracacie?
No właśnie z tego co słyszę tak, ale to możemy jak healer zostaje, możemy mieć na słabsze rzeczy.
Aha, no to nie jechać, nie?
Um, no nie musisz, bo zmienimy koncept.
A nie wracamy tu potem?
Nie damy rady, jeśli dwie osoby nam spadają.
A jedna ma iść przecież, a jedna wskoczy za niego.
Nie, nie, dwie. Dadic i Fire.
Aha, dobra.
Więc też myślałem, że jedna i będzie git, ale spadają dwie, więc będzie ciężko. Na bossie mamy to.
Uuu, fiolecik. Kurwa, ile będzie? Z dziesięć baniek?
Oj. O,
Dziewięć.
dziesięć.
patrz jak kurwa trafił, ty. <laughs> Jebany. Ej, ale tu srogo, to podnoście do fulla. Nie przeciążcie się, błagam was, z żadnego wyrzucania kurwa itemów. Zacznijcie od dołu, tam są najciekawsze rzeczy. I później na górze z- zrobicie stop.
Ja już jestem full, nie? To ja nie, nie, nie biorę. Fajnie, kurwa.
A widzisz, jak się
Nie.
Nie przeciążcie się, nie przeciążcie się, błagam was, bo to jest kurwa problem numer jeden.
trafiło? Ślepej kurze ziarno?
Udźwig na butach i podnosicie dalej.
Śmierć.
Jak macie sto procent, jak macie dziewięćdziesiąt procent, to już ostrożnie.
Okej, jak mam za dużo.
No to udźwig na butach. Zobacz, czy ci nie wypadł tam lepszy plecak, a jak ci nie wypadł lepszy plecak, no to zjebałeś.
Owszem, jest taka szansa. Mam sto trzy.
Mm, ale mogę chyba syf jakiś taki nic nie warty wyrzucić.
Zostało dziewięćset run czwórkowych ponad.
Dobra, więcej nie udźwignę.
Runy zostały.
Dobra, też full.
I...
E, bierzemy tą skrzynię z tyłu jeszcze, czy już koniec?
A nie bierzemy...
Możemy wziąć.
Czy tą skrzynię zróbmy?
A macie miejsce?
Dobra.
Bo ja też już nie mam miejsca.
Ja mam równo sto.
Ja biorę. Ja już nic nie biorę.
Ja mam sto na większym plecaku, więc tak.
Czy ktoś ma miejsce w ogóle?
Ja nie mam. Ja mam
Nie mam.
Nikt nie ma.
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć procent mam.
No dobra, to chuj, to zróbmy tak. Ja jeszcze to spuluję i po prostu, kurwa...
Zobaczymy, co będzie. I chuja, już nic nie spróbujesz, a ty tak wolno szedłeś.
E, ta. No spokojnie, bo muszę podmienić te mm, rzeczy.
Aha, okej, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Blisko ściany tej nad nami, bo z dołu będą chodzić moby. Zróbmy te, nieważne, nie, w ogóle nie przejmujcie się tym dużym. Dobijcie tylko te trzy i zerwiemy. Dobijcie tego jednego i już się niczym nie przejmujcie. Otwierajcie skrzynię, ja zabieram tych e, turystów.
Ktoś ma miejsce?
Ja biorę warki.
Otwórz i zobacz, no worki można wziąć.
O kurwa.
Co?
Jeszcze hajs taki dobry. Półtora miliona, nie? Jak na małą.
pięćdziesiąt sekund.
Uważajcie, bo te klauny idą.
No nie, no, ja jestem pełny, kurwa, już nic nie wezmę, nie będę wyrzucał.
No ja jeszcze mam miejsce, spokojnie, jeszcze coś udźwignę.
Ja mam dziesięć.
czterysta tysięcy jeszcze jest.
No kurwa, rzeczywiście trochę zostało. Ale to runy głównie, to chyba jebać.
Dobra, ja mam dziewięćdziesiąt osiem, to już nie dam rady.
Tam jest plecak sześć jeden, jak ktoś ma gorszy. sześć jeden plecak jest, możecie sobie podmienić.
To ja mogę podmienić.
A nie, ktoś zajebał już.
Ja już wziąłem.
Dobra.
A, dobra.
To wychodzimy. No nie ma miejsca nawet na więcej. To był dobry dzień na ten dungeon.
Kurwa, ale dobrze. Szkoda, że jednej osoby nam brakuje, bo tu jeszcze podejrzewam, że on do, jeszcze dobrze by stał. Bo tu nikogo nie było długo.
No, tak. Może...
Dalej jest wartość lochu niska.
Hehe, zajebaliśmy, coś opłacało. Ale dobrze, możemy Dedizowi dać trochę więcej, zaokrąglić jakoś tam za te wyjebki, bo chyba i tak będzie git. Mamy dziesięć baniek z tej jego skrzyni, więc tak, tak.
Erkujemy?
Tak.
Ja raczej nie robię inaczej, nie, nie, nie zwożę tego. Szkoda stracić i swój, i lód. Dobra, panowie, co mam?
I nawet z gildii, nie?
Ta. Ja powiem ci tak, kto tam rozlicza? Kociaro. Kociaro, ja ci robię screena party i rozbiję wątek i cię spinguję, gdzie to wszystko jest.
O, bo ja wklikłem, kurwa, na szybkości rozmowy dla dorosłych.
Tak, to podlicz sobie worki i po prostu wrzucisz na to ogłoszenie. Ja robię tak.